Na tych treningach nie mamy dużo meczów, dużo rywalizacji, mamy dużo zabawy. Lubicie się bawić? Pięknie, to po to tutaj jesteśmy. Ale te zabawy czasem będą trudne. Jeżeli czegoś nie rozumiemy, to przerywamy i pytamy. W różnych kierunkach zmieniamy kierunki w prawo, w lewo, raz skręcę w prawo, raz w lewo. Nie w kółko, Wojtuś, szukaj, o, zmiany kierunku, brawo. Okej, zatrzymujemy. A teraz zobaczcie, dodatkowa rzecz. Ja będę chodził między wami, jesteście też wy. Chronimy swoją piłkę, to jest nasz skarb, którego musimy bronić. Jeżeli ja biegnę i spotkałem na swojej drodze Jasia, to chronię tą piłkę, żeby mi jej czasem nie zabrał. Dobra? Biegamy, biegamy. Chowaj, Wojtuś, piłę, bo dobiegam do ciebie. Uwaga, chroń piłkę, chroń piłkę, tak jest. Między sobą też chronimy, dobrze, próbuj, chodź. A teraz rzucamy dwójeczkę, troszeczkę przyspieszamy. Wyższy bieg i trochę przyspieszamy.
Super.
To nic się nie stało, do środka, ona wraca, ona wraca. Super. Komenda Fifi, to musimy się z kimś zamienić piłką, dobra? Łatwe zadanie? Komenda Lala, to musimy się zamienić oznacznikiem z kimś. Ok? I komenda Bobo, wtedy musimy się zamienić jednym i drugim. I piłką, i oznacznikiem z kimś. Jeżeli już się zamieniliśmy, a jeden kolega się z nikim nie zamienił, to co możemy zrobić? Jak możemy mu pomóc? Jeszcze raz możemy się zamienić. Ktoś z was może jeszcze raz na przykład. Ok? Rozumiemy zadanie? Ok, biegamy sobie, biegamy. Biegamy sobie. W prawo, w lewo, jak chcemy. Nie w kółko. Nie w kółko, w różne strony biegamy. Fifi, co robimy? Czym się zamieniamy? Czym się zamieniamy? Fifi było, pierwsza komenda, czym się zamieniamy? Tak, próbuj, kombinuj, kombinuj. Ktoś...
Ło.
Pięknie, pięknie. I baza!
Poza, poza.
Muszę głowę podnieść do góry, zaobserwować, gdzie jest ten mój kolor i tam wprowadzam do bazy. Tam wprowadzam do bazy.
Szybciutko.
Dawaj, dawaj, próbuj, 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 próbuj.
Super.
Dobra?
Jasiu, jak ćwiczenie ostatnie trudne było? Czy jak ty to oceniasz?
Łatwe.
Wybieramy każdy jedną bazę, biegniemy, każdy do jednej. Bez piłki, gdzie jest baza wolna? Wojtuś, poszukaj, gdzie jest wolna.
Ja mam.
Wystartujecie na mój sygnał i robicie to w taki sposób, w jaki chcecie. Możecie zabrać jedną piłkę, możecie 10 naraz. Jaki macie pomysł na to? Tu się liczą wasze pomysły. Jak nam się kończą w środku piłki, to liczymy, zobaczymy, kto będzie miał najwięcej piłek, dobra? Czy jesteśmy gotowi?
A ja ci polecam tą piłką sobie podbijać.
3, 2, 1, go! Kombinujcie.
O, super, ale pomysł.
Zanosi się. Może być taki pomysł.
<laughs>
Brawo! O to chodzi, żebyście sami podejmowali różne decyzje.
Ale fajny pomysł miałeś.
Jeśli zamienimy się? Okej.
No nie ma, już nie ma, już nie ma.
To też.
Najwięcej.
Jeszcze 10 sekund.
Ale super, Jasiu, ci idzie.
I stop. Stop, już nie możemy zabrać, bo było stop. Liczymy piłki w swoich bazach.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
No, super. Ile?
6.
8.
Jak, Wojtku, zmęczony jesteś? Trochę czy bardzo?
Bardzo.
Uuu, okej. A ty, Jasiu, jak zmęczony jesteś? Troszeczkę czy bardzo?
Bardzo.
Uuu. A ty, Jasiu, jak zmęczony jesteś?
Kolka mnie łapie, jestem zmęczona.
Okej.
Jasiu, ty decydujesz, kiedy rozpocząć tą rywalizację. Nie ma bramki w środkową, nie, mieliśmy w prawo albo w lewo, tak? I Jasiu przychodzi.
Super, Jasiek, no, uda ci się. Uj, szybko, Wojtuś!
O właśnie, uczymy się obserwować.
Super.
Obserwować, Wojtek. Kto go obserwuje? Kto obserwuje Wojtka? Ej, kto obserwuje Wojtka? O, zobaczcie, tego się uczymy dzisiaj. Obserwować i na tej podstawie podejmować decyzje. Nie strać go z oczu, bo zdobędzie punkt. Jasiu, kogo obserwujesz? Właśnie, dawaj. Wybierz najlepszy moment do ataku i atak. Dobrze. Najtrudniejsze zadanie, jakie dzisiaj robiliście. Współpraca teraz będzie, zobaczcie.
To razy trudniejsze.
Jasiu, zdobywasz jedną albo drugą bramkę. Wojtuś, starasz się go złapać, tak jak było, ok? Piłka nie będzie ci potrzebna. Piłka nie będzie ci potrzebna. Ale, Jasiu, jedna z bramek zostanie zablokowana, nie wiadomo która. Bo jak ruszy Wojtek, to Jasiu zablokuje jedną bramkę. To w nią nie możesz biec, musisz w tą drugą. Ty będziesz musiał się nauczyć teraz nie dość, że walczyć z rywalem, też obserwować, która bramka jest zablokowana, dobrze? Wojtuś, czy ty będziesz wiedział, która bramka jest zablokowana?
Tak.
Skąd będziesz wiedział? No zobaczymy, czy będziesz wiedział. Próbujemy. Wybrałeś sobie, do której bramki pobiegniesz? Nikomu nie mów i pobiegniesz za chwilę. Gotowi jesteśmy? Obserwujemy Jasia, on zaczyna ruch, a my łapiesz Jasia, blokujesz bramkę. Patrzymy na Jasia. Blokuj, blokuj. Dobrze, Jasiu, widziałeś to? Na mój sygnał Maciek się odwróci i głośno policzy do 5. W tym czasie wy musicie coś zamienić. Może kolejność, inaczej się ustawić. On musi odgadnąć, czy jesteście dobrze ustawieni, jaka różnica jest, co się zmieniło, musi odgadnąć. Dobra? 2, 1, go.
1, 2, 3, 4, 5.
Zwracamy się, co się pozmieniało? Co jest inaczej?
Że Mikołaj się zamienił z Maćkiem
Okej, co jeszcze?
i Jasiu się zamienił z Wojtkiem, a Wojtek ma piłkę.
Czy coś jeszcze było zamienione? Jasiu, zaobserwowałeś, zapamiętałeś wszystko? 3, 2, 1, start. Liczymy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
4, 5. Co się pozamieniało?
Wojtek się zamienił i jest.
No, Wojtek był na końcu, nie? Jeszcze sobie zdjęcie w głowie zrób, jak oni stoją. I uwaga, hop, liczymy.
1, 2, 3, 4, 5.
Co się zmieniło?
<laughs> Oj.
Mikołaj, Adaś, Maciek, Jasiu i Wojtek.
Wszystko się zmieniło?
I jeszcze piłka.
I jeszcze piłka.
Ja się nie zmieniłam.
No właśnie, jedna i zamieniona. Zapamiętałeś, Wojtuś, wszystkich? Uwaga.
Tak.
I go! Liczymy.
3, 1, 2, 3, 4, 5.
Tu, nie patrz. 2, 3, 4, 5. Co tu się pozmieniało?
Pani ma
No.
Janek.
Super.
Drugi Janek.
Gdzie był Janek wcześniej?
Tam.
Tam był, z tamtej strony.
Super.
Brawo, świetny strzał. I Wojtek?
A możemy jeszcze
Po jednym strzelamy na meczu, nie ma tu piłki karnego. Nie będzie powtórki. Jak nie strzelisz, to ci nie powiedzą, masz jeszcze raz. Nie? Okej. Dziękuję, Jasiu. Jaśku, dziękuję bardzo. Super. Na dzisiaj wszystko. Dziękuję, możemy iść do rodziców. I pracujemy w czwórkach, czyli czterech zawodników z jednym trenerem. Na ogół jak mamy grupy, to odbywa się to tak, że czterech zawodników na połówce tu, czterech tu i potem czasem łączymy to jeszcze w gry między tymi grupami. Na ich etapie to są gry 1 na 1 i 2 na 2 tylko, a potem jak będą trochę starsi, gry 3 na 3 i 4 na 4.